Wola Boga, jak mnie dawno w życiu nie było, słuchajcie, kurde. A na dworze jest ciemno, czyli musimy się iść przespać. Ale mnie, słuchajcie, dawno nie było w życiu, dawno w życiu nie grałem. No, ja was, słuchajcie, witam, ja jestem Hoowlik. To jest kolejny odcinek z gry, o której już prawie zapomniałem, o y, z, z Denizet, nie, nie Denizet, Denizen. Yy, i, i, i no, jaki mamy plan na dzisiaj? Nie mam pojęcia, jaki mamy plan na dzisiaj, będziemy improwizować. Pierw to idziemy spać. A czy ja się muszę ogarnąć może przed spaniem? A, ogarnę się rano. Dobra, jest siódma, przespaliśmy się chwilę. Yy, mamy siódmą, ogarniemy się, słuchajcie, do roboty. Zapalimy sobie światełko tutaj, o. Gasimy światło, bo prąd drogi. Dobra, zamykamy. Yy, I tak, o, teraz yy, bym chciał, czy, czy ja chcę coś zjeść, czekajcie. Czy ja w ogóle mam co zjeść? Tu mam picie, ale ja potrzebowałbym jedzenia. Ajajajajaj. Nie wiem, na którą mam do pracy, słuchajcie. Musiałbym zobaczyć, bo my w pizzerii pracowaliśmy, nie? Czekajcie, zaraz zobaczymy tutaj praca. A, jedenasta szesnasta, dobra, no to sobie kliknę, to jeszcze jedenasta szesnasta, żeby nie było. A my co, słuchajcie, my sobie polecimy chyba po jakieś żarełko, nie? Przydałoby się, bo kurczę, no i ża- ża- żarełka nie mamy. Jest wcześnie, więc trzeba się, słuchajcie, przed robotą przyszykować, kurde, bo to nie może być tak, że my, że my na głodnego do roboty będziemy szli. I też do pizzerii. Chociaż, słuchajcie, plus jest taki, że w pizzerii to można sobie zrobić taką pizzę, słuchajcie, dla siebie i sobie wszamać, nie? Chyba, nie wiem, zależy. Pewnie gdyby się zapłaciło za nią, to pewnie tak, pewnie można by było. I gdzie jedziemy, słuchajcie, mapa. Yy, my jesteśmy tutaj gdzieś. Pojedziemy sobie na stację, bo na stacji, słuchajcie, były rzeczy do jedzonka, z tego co pamiętam, więc musimy sobie zawrócić. Tak? Pewno muszę zawrócić? Czekajcie. Wydaje mi się, że troszkę źle jadę, ale, ale to, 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 to hmm. Bo chyba źle jadę, słuchajcie, jednak, czekajcie. Zatrzymamy się tutaj. Sorry, że ci gościu na podjazd wjechałem. Dobra, słuchajcie, zawrócimy, bo chyba w złą stronę pojechaliśmy. Nie jestem pewien, ale tak mi się wydaje, że troszkę w złą stronę pojechaliśmy. Może to tym razem źle? Nie no, chyba dobrze jadę. Teraz chyba jadę dobrze, słuchajcie. Jedziemy na stację, bo musimy jedzonko sobie ogarnąć. Jest dziewiąta już, już kurde. Tyle czasu poświęciłem na, na wyjeżdżanie z domu. O, paliwo za jeden siedemdziesiąt pięć, super. Do myjni nie wjeżdżamy, bo samochód mamy czyściutki. Czy my chcemy zatankować? A zatank-, za-, zatankujmy, bo czemu nie? Za trzydzieści sześć, jasne, stać mnie, dobra. W sumie, wiecie co? Odjedziemy sobie, żeby tutaj ktoś mógł sobie normalnie zaparkować, nie zaparkować, zatankować. O, a my sobie pojedziemy tu na parking, pyk. Witam panią, witam, witam. I ja bym chciał kupić trochę jedzonka. Tak, z dwa takie, z dwa takie, no dwa takie i tutaj po jednym sushi, żeby nie było tego. O, wózek, czterdzieści pięć dolarów. Dobra, słuchajcie, plus jest taki, że mamy dosyć blisko domu naszą pracę, więc y, możemy jeszcze teoretycznie, y, możemy teoretycznie jeszcze pojechać sobie zrobić to jedzonko w mikrofali. Chyba że sobie zjemy sushi, słuchajcie.
Zobaczymy, zobaczymy jaka godzina będzie pod domem, bo na jedenastą musimy być w pracy. A to wiadomo, że to kurczę, to tam trzeba wejść do tego domu, zrobić jedzonko, wyjść. I słuchajcie, musimy odkładać pieniądze na jakiś biznes, bo to kurczę, no biznes to must have. Kurde gościu, weź mi tu, nie zatrzymuj się, bo ja tu szybko się śpieszę do domu. Muszę jedzenie sobie zrobić, czekajcie, gdzie jest? No, tu na prawo, okej. Sobie parkujemy grzecznie tu, o pyk. Super. Idziemy sobie szybko zrobić, słuchajcie, żarełko. Yy, światło. Dzięki. Yy, I wrzucimy sobie, a tu to jedno sobie wrzucimy tutaj, a tutaj sobie yy, powrzucamy też te rzeczałki do lodówki. Nie wiem, czy one się mogą zepsuć, czy coś. Teraz jeść. No, można iść do pracy, słuchajcie, można iść do pracy. Gasimy światełko, zamykamy drzwi. O, super. Już chyba nawet nie będę samochodu, słuchajcie, odpalał, bo ta pizzeria jest przecież obok, to co, co, co ja będę się wydurniał. Tutaj szybko przebiegamy przez drogę. I kalkulatorek, słuchajcie, idziemy do, idziemy do pracy. Dobra, tylko wiecie jaki jest problem? Ja już zapomniałem, słuchajcie, zapomniałem jak się robi te. I zapomniałem, zapomniałem jak się pizzę robi. Już trochę. I, i tego. I teraz już zapomniałem i to trzeba... No, specjalny sos. Gdzie jest specjalny sos? Nie, to, nie, nie chcę sosu barbecue. No i gdzie, gdzie tu był kosz? No słuchajcie, zgubiłem kosz. No gdzie był kosz? A, zniszczyć trzeba, dobra. Gdzie jest sos? Specjalny sos, dobra. Yy, ser mozzarella. Gdzie była mozzarella teraz? No to będzie, słuchajcie, to będzie, słuchajcie, tutaj teraz. A tu jest ser mozzarella. Pepperoni. Gdzie jest pepperoni? Pepperoni jest tu. Boczek. Boczuś leci szynsia. To jest stek szynsia, o. Dobra, szynsia jest. Hamburger. Hamburger jest tu. I kiełbasa. Gdzie jest kiełbasa? O, i kiełbasa jest tu. Dobra, i teraz bierzemy pizzę, wrzucamy tutaj i robimy. Dobra, pizzunia gotowa. Do pudełka, smacznego. Kolejna pizza to jest Hawaiian, więc bierzemy sobie tutaj ciasto już, specjalny sos. No tutaj ta praca, słuchajcie, to jest taka dosyć na, na, zap-, na zapamiętanie, yy, bo tu trzeba zapamiętać, słuchajcie, yy, gdzie są składniki. I jak już się zapamięta składniki, to te robienie pizzy jest takie bardzo szybkie. To jest wtedy, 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 wtedy spoko. Dobra, ciasto sobie już tam przyszykowałem. Tutaj bierzemy pizzę do pudełka, proszę bardzo, smacznego. Tutaj pewnie specjalny sos będzie potrzebny. Deluxe. Specjalny sos, mozzarella, pepperoni, o grzyb.
Yy, cebula gdzieś tu była. O, jest cebula. Zielony pieprz, boczuś i hamburger, proszę bardzo, pyk. Zobaczymy, słuchajcie, ile będzie kosztować dzisiaj, um, ile będzie kosztować dzisiaj, ile, ile dzisiaj będzie kosztować, ile kosztuje jakiś tam, żeby wynająć coś i może już w kolejnym odcinku, słuchajcie, otworzymy biznes. Fajnie by było, jakbyśmy już biznes w kolejnym odcinku, słuchajcie, otworzyli. Nawet nie duży, nawet taki, taki mały, ale żeby był. Możecie napisać w, kom- w komentarzach, słuchajcie, czy lubicie oliwki. Ja na przykład nie lubię oliwek. Przynajmniej nie lubiłem. Nie wiem, może coś się zmieniło, ale... Ale no nie lubiłem oliwek. Oj, ke ke kebasa. Znowu mięsna, słuchajcie. Ta mięsna to schodzi w naszym lokalu tutaj, kurde. Jakaś dobra ta pizza musi być. Nie no, kto nie lubi mięsnej pizzy? Kurczę non stop. Mięsna, hawajska, mięsna, hawajska, mięsna, hawajska i tak w kółko, nie? Tu, tu chyba mamy dwie, dwie pizze w tym, w tym, tym sklepie naszym tutaj. W sklepie w pizzerii. Ale hawajska jest spoko, bo hawajską się bardzo szybko robi, a i za hawajską też dostajemy expa, więc yy, szyb, szybko się pniemy w górę, jeżeli chodzi o nasze tutaj stanowisko w pizzerii. Z młodego kucharza szybko awansujemy do starego kucharza. Veggie, specjalny sos, mozzarella, czarna oliwka, zielony pieprz. Naprawdę, jak się już, jak się już ogarnia, gdzie są składniki, to to, to, to bardzo, bardzo szybko leci i to jest spoko. Szkoda, że słuchajcie, dostaje się zamówienie dopiero po, po oddaniu pizzy, że te zamówienia nie przychodzą, słuchajcie, tak sobie na kartce. Nie mówię, że na czas, ale żeby można było robić już w międzyczasie drugie. Wtedy można byłoby to troszkę szybciej robić. Okej, sos barbecue, ser mozzarella, grzyb, kurczak. Tego, tego dzisiaj nie mieliśmy, to jest nowe. Cebula, pomidor i zielony pieprz. Pyk. Smacznego. Znaczy to jeszcze nie teraz, ale zaraz. Zostało nam, zostało nam około dwóch minut, słuchajcie, pracy jeszcze. E, zobaczymy, ile nam się uda tutaj w ogóle zrobić. Dobra, specjalny sos, mozzarella, pepperoni. No mamy, słuchajcie, jeszcze minutkę. Mamy minutkę yy, na, na, na nasze pracowanie. Minutkę pracy, więc yy, wydaje mi się, że szósty poziom nam się uda dobić. Jakby nam się szóstego poziomu nie udało dobić, no to trudno, ale... Ale mam, słuchajcie, nadzieję, że uda nam się uzbierać na tyle pieniędzy, aby w kolejnym odcinku sobie otworzyć biznes. Um, dobrze by było. Jakoś dużo nie mamy, mamy tysiąc sto trzydzieści pięć jak na razie. To jakoś dużo nie jest. Ale dzisiaj jak wpadnie wypłatka, to miejmy nadzieję, że, że coś będziemy mieli już. Dobra, słuchajcie. Mm, ale mało zarobiliśmy. sto czterdzieści? Tylko? A ej, jako barman mi się wydaje, że więcej zarab- zarabialiśmy, czy mi się wydaje tylko? Mamy tysiąc dwieście siedemdziesiąt pięć. Dobra, wiecie co? Ja, ja bym chciał zobaczyć. Ja bym się rozejrzeć i zobaczyć, ile kosztuje tutaj Otworzenie biznesu, czy to jest w ogóle, słuchajcie, e, możliwe? Użyj, użyj telefonu, aby wynająć nierucho-, nieruchomość. Dobra, słuchajcie, ale to sobie użyjemy w domu, bo pada, niefajna pogoda jest, a nikt nie lubi siedzieć na dworze, jak pada, więc idziemy, słuchajcie, do chaty. W chacie się, tu zapukamy jeszcze szybko. I w chacie się, słuchajcie, tutaj sprawdzi, y, ile to ten wynajem kosztuje i no, chyba w kolejnym odcinku, słuchajcie, zaczniemy już tutaj działać, zaczniemy jakieś tutaj, słuchajcie, y, biznesy otwierać, tak mi się wydaje, bo to, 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 to kurczę, trzeba, trzeba w końcu coś, coś zainwestować, tak? Dobra, telefon, zobaczmy. Y, telefon, nieruchomość, y, tutaj to i to jest to. sto pięćdziesiąt dolarów na dzień, tak? Okej, jeżeli chciałbym to wynająć, okej, dobra. Czyli co? Czyli to nie działa tak, że ja sobie ten sklep sam ogarniam, tylko ja mogę go chyba wynająć na ileś, ten sklep jest gotowy już? A, nie wiem. Zobaczymy, słuchajcie, w kolejnym odcinku, jak to wygląda w takim razie. A dzisiaj jeszcze moglibyśmy, słuchajcie, bo jest, jeszcze, jeszcze się dzień nie skończył. Możemy podejść do Austina i zobaczyć, co on dla nas ma. Może, może będzie miał coś ciekawego. Jeżeli nie wiecie, kto to jest Austin, słuchajcie, to to Austin to to jest... Yy, Austin to to jest yy, ten... Yy, no Austin to jest taki koleś, który nie do końca legalne roboty nam daje. Yy, więc możemy tutaj sobie do niego podejść. Um, co tym razem masz dla nas? Dodano przedmiot do programu, ale... Ej, nie ma chyba dla mnie pracy żadnej. Okej, to cześć. Chyba? Albo mi się coś zbugowało, słuchajcie, czyli jednak... Jednak Austin dla nas roboty nie ma. No ale dobra, słuchajcie. To jutro będzie nasze. Zobaczymy, jak to się sprawdzi, czy w ogóle y, uda nam się z tego coś, y, jakieś zarobki zdobyć. Jeśli nie, no to trudno. Tak więc, no jak chcecie, słuchajcie, zobaczyć rozwój biznesu, to zapraszam was do kolejnego odcinka. Ja się z wami będę żegnał, tylko jeszcze pójdę do domu, bo, bo to tak na korytarzu tutaj to się głupio żegnać. No, ale ja się z wami, słuchajcie, będę żegnał. Mam nadzieję, że się podobało i zapraszam was, słuchajcie, na inne serie, jak, jak, jak też i na i... co? I jak i też na inne, słuchajcie, filmy, w sensie przyszłe filmy z denizen. Tak więc ja się z wami żegnam, po raz dziesiąty to mówię. Trzymajcie się, hej hej i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!